Cześć, witam Cię na moim kanale Oksa Pilates. Cieszę się, że jesteś ze mną i chcesz poświęcić te 15 minut na stretching, który z całą pewnością sprawi, że poczujesz się super dobrze ze swoim ciałem. Zaczniemy sobie od pozycji klęku podpartego, więc przejdź na kolana i na dłonie. Zadbaj o to, żeby dłonie były pod barkami. Zrobimy ćwiczenie cat-cow. Wygnij plecy wysoko do góry, a następnie w drugą stronę, otwierając klatkę. I znowu do góry i znowu w dół, otwórz klatkę. Pamiętaj, żeby oddychać. Kiedy opuszczasz plecy, zrób wdech i wydech, kiedy wyginasz plecy do góry. Super. Postaraj się poczuć swoje ciało w tym ruchu. Poczuj, jak kręgosłup się porusza. Super, teraz przenieś pośladki na pięty, przejdź do rest position, a następnie przenieś biodra do przodu, otwierając znowu klatkę, opierając się na nogach. I znowu do tyłu, rest position. Wyobraź sobie, że robisz falę z całego ciała. Znowu przejdź do przodu. I jeszcze raz cofnij pośladki, zrób falę z kręgosłupa, przejdź do rest position i znowu przenieś całe ciało do przodu. Zrób tak jeszcze parę razy. Najważniejsze, żebyś czuła się dobrze w każdym ruchu. Ok, zostaniemy teraz w rest position. Przenieś dłonie najpierw na prawą stronę. Wyciągamy lewy bok. Przejdź do centrum i na lewą stronę. Wyciągamy prawy bok. Ok, przejdź znowu do centrum. Jeszcze przytrzymaj tą pozycję parę sekund.
Przenieś pośladki nad kolana i przejdziemy do kolejnej pozycji. Ugnij lewą nogę przed sobą, oprzyj całe udo na matę, a prawa noga jest wyprostowana z tyłu. To jest tak zwana pozycja gołębia. Oprzyj się na ugiętej lewej nodze i spokojnie zostańmy w tej pozycji. Pamiętaj o tym, żeby oddychać. Staraj się trzymać biodra w miarę równolegle do maty. Do tego dążymy, żeby dobrze rozciągnąć wszystkie partie ciała. Ok, oprzyj się dłońmi o matę, wyciągnij klatkę do góry i złap prawą dłonią za prawą stopę. Rozciągamy zginacz biodra. Przytrzymaj tą pozycję. Pamiętaj o oddychaniu. Ok. Wyprostuj prawą nogę. Zrób falę kręgosłupem i przejdź do siedzenia na pośladku. Prawa noga jest wyprostowana, lewa jest ugięta, stopa dotyka uda. Wyciągnij ramiona wysoko do góry, wydłuż kręgosłup i połóż się na wyprostowanej nodze. Chcemy rozciągać całą nogę, szczególnie cały jej tył. Ok, powoli zroluj się do góry i przełóż lewą stopę za prawe udo i zrób rotację kręgosłupa. Rotujemy się w lewą stronę, opierając ramię o kolano. Ok, przejdźmy do centrum i zrobimy całość na drugą stronę. Przejdźmy do pozycji gołębia. Tym razem prawa noga jest ugięta przed tobą, lewa jest wyprostowana z tyłu. Połóż się na ugiętej nodze. Spróbuj poczuć rozciąganie całych nóg.
Oddychaj. To jest bardzo ważne, jeśli chodzi o stretching. To pozwala nam poczuć rozciąganie i pogłębiać zakres. Ok. Unieś się teraz powoli do góry. Złap lewą dłonią za lewą stopę. Znowu rozciągamy zginacz biodra. Przytrzymaj jeszcze parę sekund. Wyprostuj nogę, opuść klatkę piersiową do maty i falą wróć znowu do góry. Ok. Usiądziemy znowu na pośladkach. Lewa noga jest wyprostowana, prawa jest ugięta. Wyciągnij się wysoko do góry i połóż na wyprostowanej nodze. Staramy się trzymać wyprostowaną nogę w pozycji flex, żeby mocniej rozciągać tył nogi. Ok. Zroluj się do góry, przełóż prawą stopę przez lewą nogę i znowu zrotuj się w prawą stronę. Staraj się wyciągać kręgosłup jak najbardziej do góry w tej pozycji. Staramy się trzymać kręgosłup jak najmniej zaokrąglony. Super. Wróćmy do centrum i przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Połóż lewą kostkę na prawym kolanie i spróbuj przybliżyć klatkę piersiową jak najbardziej do ugiętej nogi. Rozciągamy pośladek tyle, ile możesz.
Złap teraz prawą dłonią za lewą stopę i wyprostuj lewą nogę, trzymając cały czas dłonią. Lewą dłoń połóż z tyłu na macie i zrotuj się dodatkowo do tyłu. Ok, złap dłonią za stopę i przyciągnij wyprostowaną nogę do siebie, żeby zrobić ostatnie rozciągnięcie tej nogi. Zmieńmy stronę, tym razem prawa kostka na lewym kolanie i znowu staraj się przybliżyć klatkę piersiową jak najbliżej ugiętej nogi. Rozciągamy mocno pośladek. Złap teraz lewą dłonią za prawą stopę i znowu wyprostuj nogę i zrotuj się do tyłu. Ok, teraz połóż obie dłonie na stopie i przybliż wyprostowaną nogę do siebie. Ostatnie rozciągnięcie. Super. Weź głęboki wdech, wydech i przejdźmy teraz do pozycji klęku. Rozciągniemy dodatkowo biodra. Połóż prawą dłoń na macie za sobą, unieś pośladki i wygnij się daleko do tyłu. Odłóż pośladki z powrotem i znowu druga strona, lewa dłoń na macie, a my otwieramy klatkę, otwieramy biodra i rozciągamy. I znowu powtórz to parę razy na każdą stronę. Staraj się szeroko otwierać klatkę i otwierać biodra.
Ostatni raz. Ok. Usiądź teraz w szerokim siadzie, czyli twarzą do mnie, wyprostuj nogi jak najszerzej możesz. Stopy niech będą w pozycji flex. Połóż lewe przedramię na macie, a prawe ramię wyciągnij daleko do góry i do boku. Trzymaj stopy cały czas flex. Złap teraz prawą dłonią za lewą nogę i skieruj klatkę piersiową w kierunku wyprostowanej nogi. Ok, wróćmy do centrum i druga strona. Połóż prawe przedramię na macie, wyciągnij lewe ramię wysoko nad głową. Rozciągamy bok, rozciągamy nogę. Złap teraz dłonią za stopę, skieruj klatkę piersiową bardziej w kierunku wyprostowanej nogi. Ok. Wróćmy do centrum. Kończymy już nasz stretching. Usiądź tylko w siadzie skrzyżnym. Zrób parę kółek barkami najpierw do tyłu, później do przodu. Spleć dłonie przed sobą, wygnij je w moją stronę, a plecy w literę C. Przenieś dłonie nad głowę, szerokim, okrężnym ruchem przejdź dłońmi za plecy, wygnij się w drugą stronę, otwierając klatkę piersiową. Ok. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za ten wspólny stretching.